O, cześć, witajcie. Z tej strony Maciej. Pozwólcie tylko, że może najpierw sobie zjem śniadanko, kanapeczki z mozzarellą. Nic więcej nie potrzeba chyba. Wiadomo, bekon. Jakby był tu bekon, byłoby lepiej. Hej, witajcie, teraz już tak na serio. To jest 99. gastrovlog. Polubiliście te gastrovlogi? To są chyba tak najchętniej oglądane przez was filmy ze wszystkich tych moich serii typu tam co ja jem, gdzie ja jem, bekonologia i tak dalej, i tak dalej. Gastrovlogi oglądają się najchętniej, ja też ich najwięcej tworzę i to jest gastrovlog numer 99. Myślałem, że to jest gastrovlog numer 100 i dlatego w sobie go dzisiaj nagrywam. Chciałbym wam opowiedzieć o tym, jak znaleźć dobrą restaurację, jak ja znajduję dobre restauracje, bo pewnie widzicie, że większość tych moich ocen to są 4 gwiazdki na 5 możliwych albo 5 gwiazdek na 5 możliwych. Bardzo rzadko 3, jeszcze rzadziej 2. Raz chyba się zdarzyło, że była jedna gwiazdka. No i to wynika z tego, że raczej szukam tych dobrych miejsc i je znajduję. No i pewnie wielu z was się zastanawia, jak to robię. Także dzisiaj o tym opowiem, ale tę narrację będę tak troszkę przerywał, bo mam masę obowiązków przy okazji. Teraz muszę skończyć montować gastrovloga numer 98, który powinien pojawić się na kanale w dniu dzisiejszym, w dniu, w którym to nagrywam. Dla was to już jest 2 dni wcześniej, także tutaj możecie go zobaczyć, jeśli byście chcieli zobaczyć, jak mi wyszło. Dajcie mi chwilę, ostatnie szlify i zaraz do was wracam. Godzinka minęła, ale się udało. Film się renderuje teraz i bym wam już opowiedział o tym, co miałem opowiedzieć, ale muszę posprzątać. Trzeba odkurzyć, bo to już o pomstę do nieba woła. Musimy się zastanowić, jak do tych knajp w ogóle tak normalnie się trafia. No bo po pierwsze można wejść do knajpy z ulicy, bo się przechodzi tą ulicą, albo się przy niej mieszka, albo się przy niej pracuje, ale to jest zawsze ryzyk fizyk. Albo będzie fajnie, albo nie będzie fajnie. Oczywiście możemy zwracać uwagę na jakieś takie detale, jak witryna, jak logo, jak to, czy tam jest dużo ludzi, czy nie, ale no to zawsze jest jakieś ryzyko, bo chociaż się mówi, że dobre knajpy ładnie wyglądają, że do dobrych knajp chodzą ludzie i tych ludzi jest zawsze dużo w środku, to jednak nie do końca tak jest. Wystarczy mieć przecież pieniądze na reklamę, na agencję marketingową, która stworzy fajne logo, która stworzy fajną witrynę. Dobra lokalizacja pomaga w tym, żeby ludzie do tej knajpy przychodzili. To jakby nie ma związku. To czasem tak jest, że to faktycznie się przekłada. Druga rzecz, dzięki której trafiacie do knajpy, to reklama. Reklama na Facebooku, reklama na mieście, ulotki. To jest tylko reklama. W sensie, no to jest reklama, także właściciele tej restauracji zapłacili za nią.
Po to, żeby zwabić klientów, więc no, reklama pokazuje knajpę raczej w samych superlatywach, a jak jest w rzeczywistości, no to okazuje się różnie. Czasem rzeczywiście dzięki reklamie można trafić do dobrej knajpy. Kolejna rzecz to polecenia. Polecenia i te polecenia można podzielić na dwie grupy moim zdaniem. Polecenia konkretnego człowieka oraz polecenia większej grupy osób, czyli na przykład są to oceny na Facebooku, to jest średnia ocen na TripAdvisorze, tam rzesza ludzi ocenia daną knajpę i na podstawie tych ocen wyciągana jest średnia, która nam niby mówi, czy w tej knajpie, restauracji jest dobrze, czy niedobrze. Problem jednak polega na tym, że to jest średnia wszystkich osób, czyli są to osoby, które interesują się bardziej jedzeniem, które częściej jedzą na mieście, które można nazwać tak zwanymi foodie, ale to też są oceny osób, które do restauracji chodzą raz na 3 miesiące, raz na rok. To są też często oceny nie osób, tylko fejkowych kont, które udają osoby i które tworzą agencje marketingowe do tak zwanego marketingu szeptanego. Czyli te polecenia na dobrą sprawę są gówno warte, bo wystawia je agencja marketingowa, czyli tak naprawdę właściciel restauracji wystawia sobie recenzję, wystawia sobie opinię, jakąś ocenę gwiazdkową czy niegwiazdkową. Kolejna rzecz, dzięki której trafiamy do jakiejś restauracji, to są opinie innych osób. Innych osób w sensie pojedynczych jednostek. Czyli na przykład jakiś znajomy mówi nam, że był ostatnio w fajnej knajpie, że jadł tam super burgera czy super pizzę, albo to jest na przykład pojedyncza opinia jakiegoś dziennikarza, blogera, youtubera, influencera, kogoś, kto pisze lub mówi, opowiada w jakimś tam stopniu o jedzeniu. Sami przyznacie, że często tak jest, że ktoś znajomy wam poleca jakąś restaurację, a wy tam później idziecie tylko właśnie dlatego, że ta osoba wam ją poleciła. No zdarza się tak, no zdarza się, na pewno się zdarza. Nie skończyłem jeszcze tego wątku, ale muszę jeszcze parę rzeczy zrobić. Muszę zakończyć jeszcze sprawę z tym filmem, w sensie opisać go tak, jak ma wyglądać na YouTubie, zrobić miniaturki, tego typu rzeczy. Muszę też wyjść z domu, umówiłem się na obiad. Potem wrócę do tego wątku, bo jeszcze nie powiedziałem do końca tego, co chcę przekazać. Co muszę zabrać ze sobą? Jak wychodzę, pierwsza rzecz niezbędna, powerbank. Powerbank z dwoma kablami, żeby naraz móc naładować, jakby co, telefon oraz ten oto sprzęcik, aparacik. Druga rzecz, bardzo ważna dla mnie, książka. Mieszkam troszkę daleko od centrum, te pół godzinki się jedzie, także mogę siedzieć na telefonie i robić głupoty, a mogę czytać książkę. To jest bardzo spoko książka w ogóle. Druga część powieści Problem trzech ciał, czyli Ciemny las. Taka powieść science fiction, jedna z najlepszych, jakie czytałem w życiu. Serio. I jeszcze muszę spakować aparat. Najpierw jadę autobusem, potem metrem, teraz jeszcze kawałek na piechotę i już jestem na miejscu.
Byłem w Regina Bar na Koszykowej. To jest takie miejsce, o którym już kiedyś mówiłem. Przy okazji jednego z ostatnich filmów o Warszawie. Jadłem tam wcześniej brunch, śniadanie. To było takie śniadanie, które było bardzo duże. Składało się z bardzo wielu mini dań. Jakiś omlet, jakiś pierożek, jakiś bułeczka bao, owoce, pikle, no dużo się w nim działo. Być może pamiętacie. Dzisiaj spotkałem się tam z autorami bloga Stoner Chef, których też już poznaliście. Poznaliście przy okazji jednego z vlogów z Trójmiasta z zeszłego roku. Byłem wtedy z nimi na takich fajnych Philly cheese steakach. Gdzie fajnych? Fantastycznych Philly cheese steakach. Załapałem się na taką ofertę lunchową. Za 25 zł jest mała zupa z pierożkami. Całkiem fajny bulion o takich wyraźnych nutach trawy cytrynowej. Mnie to odpowiada, naprawdę. A pierożki też bardzo smaczne. W cenie takiego lunchu jest też danie główne, bodajże 4 do wyboru. U mnie padło na kurczaka generała Tso. To jest taka kuchnia chińska, której w Chinach się nie robi. Robią ją raczej Chińczycy na obczyźnie, między innymi w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych jest w ogóle mega popularny. To nic innego jak kurczak w panierce. Do tego taki słodko-pikantny, kleisty sos. Ten kurczak fajnie chrupie. To też jest mięso nie z piersi, a z udka, czyli bardziej soczyste. Moim zdaniem lepsze do tego typu potraw. Jadłem po raz pierwszy tego kurczaka generała Tso, także no nie mam porównania, ale tutaj w Reginie mi bardzo smakował. Jeśli lubicie kurczaka w cieście z jakichś takich polsko-chińsko-wietnamsko-tajskich budek, to myślę, że ten w Regina Bar będzie wam jeszcze bardziej smakował, bo moim zdaniem jest lepszy. Z chęcią kiedyś na niego wrócę, ale też ta karta w Reginie jest na tyle ciekawa, że skusiłbym się też na inne dania. Stonersi jedli żeberka w sosie hoisin oraz naleśniki z boczkiem, chyba też z sosem hoisin. Te naleśniki były fajne, bo się je samemu zwijało, także był dodatkowy taki element do it yourself. Oba dania ponoć bardzo smaczne, ja nie próbowałem, ale wierzę w smak stonersów, no, znają się na rzeczy.
No, wiesz, ta nowa na pewno. A jest dużo fajnych.
Ale wracając do myśli przewodniej tego vloga, polecenia pojedynczych osób powinny być dla nas ważne wtedy, kiedy znamy tę osobę. Niekoniecznie znamy ją osobiście, co znamy jej gust, co znamy jej, powiedzmy, smak i wiemy, czy to, co jej smakuje, może posmakować też nam. Niezależnie od tego, czy to jest jakiś nasz znajomy, czy to jest osoba kompletnie anonimowa dla nas z internetu, czy to jest osoba, która uważana jest za znawcę, jeśli chodzi o temat jedzenia, czy osoba, która totalnie nie interesuje się, nie siedzi w tym temacie. Nie ma to dla nas naprawdę znaczenia. Dla nas znaczenie ma tylko to, czy tej osobie smakuje to samo, co mi. Czyli jeśli wasz znajomy podziela wasze smaki, wasze zainteresowania kulinarne, jeśli lubi jeść to samo, co wy, no to super, no to słuchajcie się go. Jeśli on wam powie, że znalazł dobrą knajpę, no to prawdopodobnie jest to dobra knajpa. To samo się tyczy wszelkiej maści influencerów, blogerów, youtuberów. Podejrzewam, że właśnie dlatego część z was mnie ogląda, bo jakby uważacie, że mam podobny gust do waszego i lubicie te same rzeczy, więc jeśli ja coś wam polecę, no to wy też będziecie tym zainteresowani. I myślę, że w znalezieniu dobrej restauracji właśnie taka opinia najbardziej pomaga. Jestem już w domu i właśnie sobie uzmysłowiłem, a w zasadzie przypomniałem sobie, że jutro przecież jadę do Wrocławia. I no mam niby wszystko ogarnięte, bo mam ogarnięty dojazd i odjazd, mam ogarnięty nocleg, wiem mniej więcej, gdzie chcę pójść i zjeść, mniej więcej, bez jakiegoś takiego szczegółowego planu, tylko jest jeden szkopuł. W przeciwieństwie do mojego wyjazdu do Krakowa sprzed miesiąca, teraz jadę do Wrocławia na weekend. Jest piękna pogoda, a co za tym idzie, będzie dużo ludzi w mieście, a co za tym idzie, będzie trudno się dostać do tych knajp, do których pewnie ja chcę się dostać. Więc muszę wziąć telefon i porezerwować miejsca. Oczywiście z mojego wyjazdu do Wrocławia powstaną vlogi. Na pewno 3, ale jest duża szansa na 4. Także oj, będzie dużo, mam nadzieję, smacznego jedzenia z Wrocławia. Dzień dobry, chciałbym zarezerwować stolik. Dziękuję, do zobaczenia. Miałem jeszcze powiedzieć, jak ja szukam dobrych restauracji. No i tutaj was nie zaskoczę, zgodnie z tym, co mówiłem przed chwilą. Przede wszystkim szukam dobrych restauracji, bazując na opiniach poszczególnych jednostek, poszczególnych osób. Są to zarówno blogerzy, których akurat zazwyczaj znam osobiście. Poza tym często biorę pod uwagę opinie właścicieli restauracji. Właścicieli restauracji, których znam, których poznałem jakby odkąd zacząłem prowadzić swojego bloga te, o Jezu, 8 lat temu. Spośród szeregu właścicieli czy też kucharzy restauracji, których znam, mam kilku, którym ufam bezgranicznie i których polecenia zazwyczaj sprawdzają się w 100%. Poza tym oczywiście znajomi. Znajomi są zawsze dobrym źródłem informacji, jeśli chodzi o jedzenie na mieście. Oczywiście opinia jednych znajomych jest dla mnie o wiele bardziej wartościowa niż innych znajomych, no i to tak jak mówiłem, wynika często z gustu. Z racji jednak mojego zajęcia, czyli prowadzenia bloga i prowadzenia kanału na YouTube o jedzeniu na mieście, opinie osób, pojedynczych jednostek to często dla mnie za mało. Na oceny na Facebooku, na TripAdvisorze czy Yelpie prawie w ogóle nie patrzę. Zwracam uwagę na nie w momencie, kiedy są one dość niskie, w sensie kiedy są poniżej oceny 4,0, typu 3,5, 3,2, 3,9. Wtedy to jest dla mnie alarmujące. O wiele bardziej zwracam uwagę na reklamy, nie tyle na taką reklamę tradycyjną, czyli ulotki, billboardy czy coś w tym rodzaju, bo to zawsze jest taki mocno przerobiony przekaz po to tylko, żeby zwabić jak najwięcej ludzi, którzy niekoniecznie siedzą w temacie jedzenia na mieście, którzy niekoniecznie często jedzą na mieście. Bardziej zwracam uwagę na to, jak jest prowadzony fanpage na Facebooku albo profil na Instagramie. Patrzę na zdjęcia i nie tylko chodzi mi tutaj o jakość tych zdjęć, tylko to, co na tych zdjęciach faktycznie widnieje, bo często dobre jedzenie można poznać po samym zdjęciu. Oczywiście nie zawsze to się sprawdza w 100%, w takim sensie, że często to, co ładnie wygląda na zdjęciu, niekoniecznie jest tak smaczne, jakbym myślał, ale z drugiej strony rzadko jest tak, że Coś, co wygląda źle na zdjęciu, smakuje później bardzo dobrze. Rzadko, naprawdę rzadko wchodzę z ulicy do jakiejś knajpy. Musiałby mnie naprawdę mocno zainteresować, czy nazwą, czy witryną, ale to naprawdę rzadko się zdarza. Raczej nowych, fajnych knajp szukam na fejsie. Wiążące są dla mnie polecenia znajomych, polecenia pojedynczych osób. Też jest tak, tego nie wiecie, ale ja niektórych z Was kojarzę. Niektórych z Was, w sensie moich widzów, moich czytelników, moich obserwujących, kojarzę i kojarzę, co tam też często mi polecacie w komentarzach. I jeśli wiem, że ktoś mi polecił 2 czy 3 miejsca i one się sprawdziły, no to opinia tej osoby już się dla mnie jakoś bardziej liczy, no bo wiem, że mamy bardziej zbliżone gusta. Widzimy się w przyszłym tygodniu we vlogach z Wrocławia. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Ja już jestem bardzo, bardzo ciekawy, co tam dobrego zjem. W Krakowie było naprawdę niesamowite jedzenie i mam nadzieję, że to samo powtórzy się we Wrocławiu. We Wrocławiu już parę razy byłem, także troszkę już wiem, czego się spodziewać. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego!